Dzień dobry. Wielu z nas jeszcze rok temu nie słyszało o istnieniu Yuvala Noaha Harariego. Dzisiaj ta niewiedza jest znacznie trudniejsza. Dbają o to postępowe media, które przedstawiają Harariego jako proroka nowej epoki, która nadejdzie już wkrótce. Poglądy Harariego dotyczą bezpośrednio sfery, którą zajmuje się Fundacja Pro Prawo do Życia, więc przedstawię je pokrótce i powiem o konsekwencjach, które z tych poglądów głoszonych przez Harariego, a nagłaśnianych przez właśnie media postępowe, co z tych, co z tych poglądów wynika, w szczególności za, dla, dla tego obszaru, którym my się zajmujemy. Harari jest prorokiem globalizmu, nowej epoki, która nadchodzi nieuchronnie, jego zdaniem, zwłaszcza od czasu pandemii. Harari jest ateistą, a jego stosunek do religii dobrze oddaje cytat. Gdy tysiąc ludzi przez miesiąc wierzy w jakąś zmyśloną opowieść, jest to fake news. Gdy miliard ludzi wierzy w nią przez tysiąc lat, jest to religia. Harari nie praktykuje więc żadnej religii, tak, no, ponieważ uważa, że wszystkie religie są fałszywe. Praktykuje za to homoseksualizm, weganizm i uprawia jogę. Przekonania religijne jakieś ma, bo jest przekonany, że człowiek nie ma wolnej woli, a życie ludzkie, to kolejny cytat, jest pozbawione jakiegokolwiek znaczenia. Ludzie są wytworem ślepych procesów ewolucyjnych, które funkcjonują bez celu i zamysłu. Proroków głoszących bezsens ludzkiego życia i rozpacz z tego nieuchronnie wypływającą było w minionych wiekach wielu i można, można się zastanawiać, czy w ogóle warto słuchać kolejnego pyszałka, któremu wydaje się, że jest Bogiem. Niestety nadęci pychą durnie w minionych wiekach pokazali, że potrafią zmienić świat na gorsze. A doświadczenia dwudziestego wieku są pod tym względem przerażające. Więc warto wiedzieć, co Harari głosi, nie dlatego, żeby to było, żeby to było interesujące albo w jakikolwiek sposób budujące, ale dlatego, że te, te poglądy sprowadzają konkretne zagrożenia. Ale oczywiście to, to nie jest tak, że same poglądy Harariego sprowadzają te zagrożenia. Problem polega na tym, że Harari ma, można powiedzieć, wpływ na wielu potężnych ludzi, albo patrząc na to z drugiej strony, można powiedzieć, że Harari ma wielu potężnych mocodawców. Bo Harari pogardza większością ludzi, podobnie jak Lenin czy Hitler, ale niektórym potrafi schlebiać. I tutaj kolejny cytat z tego proroka, proroka globalizmu. Przez całe tysiąclecia kapłani, rabini i mufti tłumaczyli, że ludzie nie są w stanie własnymi siłami opanować głodu, zarazy i wojny. Potem pojawili się bankierzy, inwestorzy oraz przemysłowcy i w ciągu dwustu lat udało im się właśnie to zrobić. Czyli ogólnie życie ludzkie jest bez sensu, nie mamy żadnego znaczenia, no ale, ale bankierzy, inwestorzy, kiedyś zwani spekulantami, i przemysłowcy to są, to są, to są, to są ludzie, można powiedzieć, że jest taka kasta specjalna. Oni rozwiązali problemy trapiące ludzkość od tysięcy lat, no i w związku z tym zasługują na zaufanie, no i pewnie szacunek. No, trudno się dziwić, że człowiek, który głosi takie poglądy, no sam zdobywa zaufanie właśnie tych bankierów, inwestorów i przemysłowców, tych potężnych ludzi.
I dzięki, dzięki nim, dzięki tym ludziom, którzy no, kontrolują e, większość środków materialnych, którymi e, ludzkość dysponuje, no, dzięki nim Harari, mo-, można powiedzieć, jest obecny w każdym punkcie świata, do którego dociera internet. Ale w niektórych miejscach Harari pojawia się osobiście. Na przykład w maju zaszczycił swoją obecnością Poznań. Tam była jakieś właśnie wielkie spotkanie biznesmenów, wielkie na, na, na skalę polską spotkanie biznesmenów i, i, i do, do Poznania wybrał się premier Mateusz Morawiecki. Z zawodu trzeba dodać bankier, żeby ogrzać się w promieniach sławy pro, proroka globalizmu. I choćby to, choćby to spotkanie pokazuje wpływ Harariego na, no, na ludzi potężnych i, i jego no, przez to wpływ na, na, na rzeczywistość. A więc Harari, Harari ciepło się wyraża o wielkich tego świata, ale, ale co ze, co ze, co ze zwykłymi ludźmi? No i dla nas nie ma dobrych wiadomości. Ludzie, zdaniem Harariego, odegrali już swoją rolę w ewolucji wszechświata. Teraz nadszedł czas na, na technologię, na, na algorytmy i na sztuczną inteligencję, która, no, która będzie, no, no właśnie, te, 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 te technologia, algorytmy i sztuczna inteligencja będzie no, dalej prowadziła tę ewolucję, ewolucję wszechświata. Ludzie stają się pomału, pomału, a może, no, może nawet szybko, zbędni. Nie dotyczy to właśnie tej, tej kasty najlepiej sytuowanych, najlepiej wykształconych, którzy, no, którzy będą, będą mogli pomagać tej sztucznej inteligencji w rozwoju wszechświata. Ale my, którzy nie załapiemy się do kasty bogów, którym technologia zapewni nieśmiertelność, będziemy skazani, a właściwie już jesteśmy przez Harariego i jego mocodawców, na przykład Klausa Schwaba, skazani na bezsensowną wegetację, bo nie będziemy już potrzebni. I aby pomóc nam znieść mękę istnienia, Harari ma dla nas ofertę, a mianowicie tą ofertą są gry komputerowe i narkotyki. Żebyśmy nie cierpieli tak bardzo w poczuciu własnej bezsensowności. Ale jak nad tym się zastanawiam tak głębiej, nad, nad tą ofertą Harariego dla, dla zwykłych ludzi, to myślę, że to jest, jak, jak to się z, pod koniec P R L-u mówiło, mądrość etapu. Bo no, ten etap to jest właśnie kiedy mocodawcy Harariego nie zdobyli jeszcze, jeszcze pełni władzy, no więc mo- można powiedzieć, że ten, ta oferta to jest ze strony Harariego jest taka no, sympatyczna, to bym nie powiedział, ale można powiedzieć humanitarna, tak? No je, jednak o, o ten, ten motłoch, który, którym dla, dla niego jesteśmy, stara się zadbać właśnie przez gry komputerowe i narkotyki. No ale tak naprawdę konsekwencją takiego myślenia, że, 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 że człowiek takim jest bezsensownym produktem, właściwie jest w tej chwili już człowiek jest odpadem ewolucji, no to, no to po co w ogóle utrzymywać takich pasożytów jak my, którzy tylko niepotrzebnie, niepotrzebnie obciążają Matkę Ziemię i szkodzą innym gatunkom. Więc zgodnie z tą, z tą ideologią, którą wyznaje Harari, jesteśmy niepotrzebnym obciążeniem i kiedy już ten nadejdzie następny etap już, już tej pełni władzy mocodawców Harariego, będzie można zastosować ostateczne rozwiązanie, czyli tych niepotrzebnych ludzi po prostu się pozbyć i no, no, no właśnie, jeszcze jeden cytat z Harariego. Największym zagrożeniem dla globalnego prawa i porządku są właśnie ci, którzy wierzą w Boga i Jego wszechogarniające plany.
Czyli można powiedzieć, no, no ludzie, my, którzy wierzymy w Boga, jesteśmy największym zagrożeniem i nas trzeba się będzie pozbyć w pierwszej kolejności. Wydaje się, że to jest taka spójna wizja, to co Harari mówi. No i można powiedzieć tak, no kiedy to ostateczne rozwiązanie nastąpi, to jeszcze nie wiemy, chociaż historia przyspiesza ostatnio. Natomiast można powiedzieć, że, że, że pewne elementy ostatecznego rozwiązania są już obecne w świecie istniejącym. I, i to, że, że my zostaniemy potraktowani jak pasożyty, no to, to jest kwestia przyszłości, ale to, że już pewne kategorie ludzi są traktowane jak, jak, jak pasożyty, na przykład dzieci przed narodzeniem, czy starcy, no to już jest fakt, tak, że to jest i, i, i jakie jest rozwiązanie dla tych niepotrzebnych zdaniem Harariego ludzi, no to rozwiązanie współczesnego świata, w którym, w którym ci właśnie bankierzy i inwestorzy mają, inwestorzy w rodzaju George'a Sorosa, mają taką dominującą pozycję. No tym, tym rozwiązaniem ostatecznym dla, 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 dla dzieci w łonach matek jest aborcja, a dla tych, dla, dla starców eutanazja. Tak więc nowy, straszny świat Yuvala Harariego jest już obecny w świecie współczesnym.